Cześć, witajcie, jestem Ignaski i witam was na moim kanale. W tym odcinku jesteśmy w Cities Skylines dwa i to jest już chyba piąty odcinek. A więc tak, na ekranie teraz widzicie przygotowany szary strug, który będzie tutaj, o, w tym polu. I tutaj mamy korki, ale nie wiem czemu, a nie, nie, będzie się powrotnie. Weźmiemy sobie teraz y, dużą drogę czteropasmową i aż, aż, aż dotąd i weźmy taki dłuższy, dłuższy zakręt. I tam gdzieś tam dalej idzie dwupasmowa znowu, a tylko że muszę to kupić tutaj cztery, a się to chyba przedłużyć tą drogę. Hop, i tutaj niech będzie. I teraz tak, tutaj będzie mały most, most, jak mi się uda, tylko się tu na wprost musi być na dwadzieścia metrów, na nie na dziesięć. O, tutaj. I tu będzie ta, taka droga, się idzie zgodnie z tą drogą. Hop. No i wygląda podobnie. I teraz tak, tu będzie. I tutaj będzie coś innego, no dobra. Resztę sobie w następnym odcinku, to jeśli film wam się spodobał, daj łapkę, i pa pa.